Cześć, tu Tytus Pixel Retro Shop. To kolejny filmik z cyklu Nintendo Switch Indies. Dzisiaj pokażemy Wam cztery gry, które są nowościami na Switcha, co niekoniecznie oznacza, że są w ogóle nowościami, jak to w przypadku Switcha nowej konsoli bywa. Ale na Switchu te gry są od niedawna, plus jedna gra jest, że tak powiem, od dawna, ale warto też ją pokazać. Pierwszy tytuł to Devil Engine japońskiego studia Dungeon Games. Jest to shoot 'em up, taki klasyczny shoot 'em up w klimatach arkadówek, ale wspaniała muzyka i wspaniała grafika, no nie mogłem się oprzeć tej grze, ja lubię tego typu gry, może ktoś z Was powie, no to jest kolejna tego typu gra. No jest, <laughs> ale ma w sobie to coś, ma w sobie to coś, co jakby zachęca mnie do spróbowania, takich retromaniaków jak ja, do spróbowania zagrania. Tutaj mamy jakiś mode gry jeszcze nieodblokowany. Nie za dużo grałem w tę grę, przyznaję. I mamy very easy i very hard. Very hard, w ogóle ta gra jest strasznie trudna. Zagramy very easy, dla mnie to i tak jest very hard. No i tu mamy krótki samouczek, możemy strzelać, możemy bomby rzucać i możemy przyspieszać i zmieniać prędkość naszego pojazdu. I mi się wydaje, że jak to wszystko opanujemy, to może tą grę można zajść gdzieś dalej, niż mi się udaje. No takich strzelanek jest wiele, ale ta no ma to coś. Ma ten feeling lat 90. Muzyka też wypasiona. Mamy tutaj różne bronie, które możemy oczywiście ulepszać. I zauważyłem, że lepiej się skupić na jednej ulubionej broni, czyli H. No niestety jej nie zebrałem. Różne bronie mają różne właściwości i na przykład laser nie jest akurat moją ulubioną bronią. S to są te strzały, które były na początku i zbierając kolejne S-ki jakby ulepszamy te strzały. H to jest to, co lubię, bo to jest samonaprowadzający się laser, coś dla nubów takich jak ja. Może by się udało go ulepszyć i może mi się uda przejść chociaż to bosisko. Ono nie jest aż tak trudne.
Okej, udało się. Jeśli ktoś lubi tego typu gry, to moim skromnym zdaniem jest to w tym momencie na Switcha jedna z lepszych tego typu pozycji. Nie jest to gra też tania, bo ona na Switcha kosztuje 80 zł, więc może warto byłoby poczekać na jakieś promocje. Ale ma fajną muzykę i naprawdę klimat jest automatówek zachowany. Nie wiem, czy w tej grze jest jakaś większa fabuła. <laughs> I myślę, że też nie to jest najważniejsze dla fanów tego typu gier. Jest H, może mi się jeszcze to ulepszy. No nie mamy tu żadnego paska energii, więc jakiekolwiek zetknięcie z kulą wroga czy z samym wrogiem powoduje śmierć. No nie jest. Gramy na, przypominam, na very easy. Ja na hard nawet nie próbowałem grać w tę grę, bo prawdę powiedziawszy <laughs> przeraża mnie trochę poziom trudności i powiem wam szczerze, że trochę mnie odpycha od tej gry poziom trudności. No ale na pewno ta gra pojawi się też wkrótce na streamach naszych ze sklepu, bo będziemy streamować wszystkie pokazywane przez nas w filmikach ostatnio gry indie, więc ta gra też się pojawi. Kolejną grą jest przygodówka Beat Cop. Ona wyszła już jakiś czas temu, ale na Switcha pojawiła się ostatnio. To jest w ogóle polska gra i co za tym idzie, można wybrać język polski. W nielicznych grach jest możliwość taka na Switcha. Gra opowiada o policjancie nowojorskim. No, jak sami twórcy przyznają, to gra wynika z ich fascynacji filmami o policjantach i złodziejach z lat 80. i 90. No, jesteśmy tutaj niejakim Kellym, policjantem, który był wcześniej detektywem, czego dowiadujemy się z intra, którego ja nie będę wam pokazywał. I po prostu w wyniku jakiejś afery zostaliśmy oskarżeni o kradzież diamentów. Ja tutaj wam pokażę kontynuację, to jest chyba trzecia misja, na czym gra polega, więc mamy swój rewir. Tutaj zawsze się zaczyna dzień trzeci, tutaj gra zawsze zaczyna się od tutaj powitania i rozdania zadań. Dosyć brutalny humor w tej grze, <laughs> co mi się bardzo podoba. Tak, oczywiście zostaliśmy zdegradowani do bycia policjantem drogówki, mamy swój rewir. Na tym rewirze działają dwie mafie.
Czarna mafia i mafia włoska. I trzeba lawirować między nimi, żeby żadna z nich nie uzyskała zbyt dużej przewagi. Oczywiście wystawia się mandaty, bo też trzeba zarabiać pieniądze, ponieważ nasz bohater płaci alimenty. Tak jak już mówiłem na początku, gra każe nam lawirować między dwoma gangami i na początku gra, przynajmniej ja tak uważam, jakby w stronę białych nas kieruje, żeby tutaj z białymi bardziej się skumać, czyli z Włochami. I wydaje się, że na początku właśnie, że to ci czarni są źli. I tutaj mam pierwsze zgłoszenie i muszę lecieć pod kościół, pod którym coś się dzieje. Mi się gra bardzo podoba. Jest to taka nietypowa przygodówka. Na pewno nie jest to przygodówka point and click, ale koniec końców jest przygodówką. Różne rzeczy się robi, daje się mandaty za złe parkowanie, łapie się złodziei. No i tutaj mamy pierwszą akcję, co się stało. Auto ukradli. Czyje to było auto? Tej pani, nie moje, na szczęście. Kto dokonał kradzieży? No kto? Złodzieje. <laughs> Ilu sprawców pan zauważył? Nie wiem, kilku. Może ich pan opisać? Naturalnie czarni. <laughs> Jakieś znaki szczególne, byli czarni. No nie wiem, nic nie pasuje. No, gra się bawi stereotypami w inteligentny sposób. Auto odjechało, to było moje auto, numer rejestracyjny, nie pamiętam. Jak to pani nie pamięta? Przecież to nie telefon, no nie? Ja do niego nie dzwonię. No ja też nie pamiętam mojego <laughs> numeru rejestracyjnego, szczerze powiedziawszy. Każdy z tych jakby biznesów, sklepów czy różnych miejsc to są różne misje, różne i jakby warto z tymi wszystkimi ludźmi rozmawiać, żeby właśnie sobie wyrabiać opinię tego policjanta na dzielnicy. Tutaj mamy, ktoś chce z nami zagadać. Panie Pestenkowy, sprawa jest, o co chodzi? Nasz ziomek zgubił klamkę w zaułku obok knajpy makaroniarzy. To kompletny idiota, ale nie chcemy się tam kręcić. Byłoby dobrze, gdyby ktoś ją znalazł i przyniósł do Lombardu. Dziecko może ją znaleźć. No i teraz możemy poszukać albo zignorować. I ja, żeby zachować równowagę, pomogę czarnym i polecę teraz. Oni mają, tutaj jest ich pawn shop, to jest jakby baza czarnych. I ja pójdę. Zgubili pistolet koło Włochów. I tak jak mówię, na początku gra nas wpycha w ręce Włochów, a ja na przekór chyba chciałbym jednak być z czarnymi. Gdzieś tu powinien być pistolet. Jest Uzi. Bingo. Mogę ją oddać albo zgłosić. Oddam im. Dobra, idę im oddać.
Ma pan coś dla mnie? Tak, znalazłem waszą zgubę. Nie rozrzucajcie broni po okolicy, wystarczą prochy. <laughs> Haha, dzięki za fastygę. No to jest tak, czy to jest takie małe GTA <laughs> na jednej ulicy? Nie wiem, bardziej jest to jednak przygodówka, ale dużo się tu dzieje i można, mi się wydaje, że gra ma duży potencjał i fajna jest historia i fajne jest to właśnie lawirowanie między dwoma gangami, dwoma mafiami. No właśnie fajne jest to, że ma się poczucie takiej sprawczości i tych wyborów, które nieraz mówiłem o tym, że mi się to najbardziej w nowych grach podoba, właśnie te wybory etyczne, co zrobić, czy wziąć łapówkę, czy przymknąć na coś oko, czy wspierać bardziej mafię włoską, czy żadnej, czy wspierać czarnych. Jest to ciekawe i fajnie, że ma się taką po prostu, że ma się wpływ na tą rozgrywkę. Tutaj damy mandat za to, że jest w złym miejscu parkowanie. I często też właściciel samochodu przychodzi i mówi, że no jak to, panie władzo, dogadajmy się jak, nie? A z samych zarobków nie wystarczy nam na zapłacenie tych alimentów, więc no to jest właśnie pytanie, <laughs> jak bardzo być przekupnym policjantem w tej grze, nie?
The RICO Act was passed in 1970 to strip the mob bosses of their thin veneer of respectability. But prosecutions are rare and take time. In today's world, time is not a luxury that we possess.
Kolejna gra to Rico. Jest to taki shooter, w którym levele generowane są losowo. Rico to jest, jak widzieliśmy tutaj z intra, które przerwałem. Rico to jest specjalny oddział policji do walczności z przestępczością. No i to jest taki first person shooter. Co jest ciekawe i fajne w tej grze, to to, że można grać na dwóch graczy z przedzielonym ekranem, taki local co-op. I wtedy wydaje mi się ta gra znacznie ciekawsza niż to jest dla jednego gracza. Tutaj sobie ustawimy easy oczywiście. Nie mam za wiele broni do wyboru, bo się nie przykładałem do gry, ale to, co mamy, ten pistolet wystarczy, żeby wam pokazać, o co chodzi. Grafika zrobienia jest w silniku Unity, w ogóle cała gra jest Unity. Grafika fajna, bardzo mnie ta gra skusiła, jakby jak ją tylko zobaczyłem i zobaczyłem trailery.
No ale niestety jakoś nie stała się moją ulubioną grą na Switcha. Jest fajna i myślę o tym koopie. Zachęcam Was do zobaczenia naszego streama z gier indie, kiedy będziemy grać tutaj w sklepie w kilka osób w te różne gry, o których też między innymi dzisiaj mówimy. Bo tam pogramy w tego koopa. Ja dzisiaj robię ten filmik sam, więc <laughs> koopa Wam nie pokażę. Ale generalnie wydaje mi się, że koop nadaje zupełnie nowego charakteru tej grze. No i to jest tak, że mamy tutaj mapę i wchodzimy do konkretnych pomieszczeń, kolejnych pomieszczeń i po prostu wykańczamy wszystkich. Mamy różne misje, na przykład rozbroić bombę, różne rzeczy zrobić. I gra się wydaje na początku fajna, ale mnie ona znużyła. Zauważyłem też w tej grze coś takiego, że ona jest trochę taka powolna, że chodzi się, oczyszcza się te wszystkie pomieszczenia, ale potem należy często korzystać z tej mapy, bo jakby ja się gubię tutaj często i szukam później czegoś. Już mam wszystkie pooczyszczane, na przykład te pokoje, a i mimo wszystko zaczynam czegoś szukać, bo gdzieś nie znalazłem na przykład takiej walizki, w której są jakieś dowody i szukam wtedy tego. On tam mi losowo zaczyna przydzielać przeciwników, ale jakby no powiem szczerze, że jest to trochę nudne. Na początku byłem zafascynowany, mówię, ale fajna gra, wszystko fajnie, zacząłem w nią trochę grać i mówię, kurczę, jakoś nie chce mi się do niej wracać, nie? To nie jest chyba dobry znak. Ale też ja nie mówię, że to jest jakaś beznadziejna gra, bo jakby była beznadziejna, to bym w ogóle wam tutaj jej nie pokazywał, bo szkoda czasu i pieniędzy na beznadziejne gry. Także o, tutaj dostał padaczki na koniec. <laughs> Mi trochę w tej grze brakuje dynamiki, może właśnie dlatego, że gram na jednego gracza, a ta gra bardzo się reklamuje jako taki właśnie koop. Jeszcze raz was zachęcam do sprawdzenia naszego streamu, jak gramy w multiplayer i wtedy będziecie mogli też zobaczyć więcej tej gry na pewno i zadecydować, czy jest warta 80 zł, jakie teraz kosztuje, czy nie. Ostatnią grą na dzisiaj
They told me I was too young. They told me I needed more training.
to nie jest jakaś wielka nowość, ale po prostu jest dobrą grą indie na Switcha, jedną z lepszych.
I told them to drop dead. How ironic.
No i żal jej nie pokazać. Te filmiki
I don't know how I survived that fall. Something strange must have happened.
nie są tylko o najnowszych nowościach, nie? Nie ograniczajmy się, bo jest mnóstwo gier indie, które jakby wyszły, nie wiem, rok temu na Switcha i które będziemy też chcieli wam pokazywać, więc to nie jest tak, że będziemy wam tutaj pokazywać same tylko nowości, nowości.
My pulse is beating like a drum, but my blood is running cold. I'm not sure what's going on, but I came here with a question.
I to jest gra <laughs> muzyczna, można powiedzieć. Crypt of the NecroDancer. Po prostu w grze chodzi o to, żeby w takt muzyki poruszać się i w ten sposób załatwiać potwory. Muzyka jest fantastyczna w tej grze. Tutaj mamy sklep, gdzie możemy kupować różne rzeczy. Ja mam jeden diament, ale chyba go nie będę teraz wydawał. Też jest local co-op, możemy zmieniać swój wygląd bohatera możemy zmienić. No, pierwsze levele są bardzo proste, ale też bardzo szybko gra robi się trudna, więc... O, tutaj jest śpiewający sklepikarz, który zawsze śpiewa. <laughs> Ja wchodzę, zawsze śpiewa zgodnie z tą muzyką, która gra. <laughs> Ja często wchodzę do tego sklepu, mimo że nie mam pieniędzy, żeby posłuchać, jak on pięknie śpiewa. A jak się wychodzi, to jego śpiew zanika. Możemy się też przekopywać, no i tutaj mamy kolejnych przeciwników. No i to tak właśnie trzeba skakać. I na początku jest to prosta sprawa, ale potem jak trudniejsi przeciwnicy, którzy się dziwnie ruszają, no to zaczyna być trudno, nie? I kolejny level, kolejna melodia i melodie też przyspieszają i oni wszyscy przyspieszają. No trzeba rozgryźć ich pattern, jak oni się poruszają. Wydaje mi się, że to jest gra też nie dla każdego. Trzeba lubić muzykę, <laughs> trzeba mieć trochę wyczucie rytmu, żeby w rytm tej muzyki grać. No a z takich ciekawostek to teraz też Kanadyjczycy, producenci tej gry, dogadali się z Nintendo i wychodzi taki crossover. To by było na tyle na dzisiaj. Cztery gry, cztery różne gry. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobają, czy są krapami, co myślicie o Rico, grze, którą ja oceniam z tych czterech gier najsłabiej. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Robimy co tydzień też streamy z różnych retro komputerów i konsol, ale też z gier indie na Switcha i w ogóle z gier na Switcha. Pixel Retro Shop przy Śrutowej 14. Zapraszamy Was serdecznie do odwiedzenia sklepu. Do zobaczenia, pa pa.